Pani Dagmary powiatu wieluńskiego, ale tych przypadków w skali kraju, jak słyszymy, coraz częściej są po prostu tysiące i to jest po prostu konsekwencja tylko i wyłącznie bardzo pochopnej decyzji pani minister Hennig-Kloski o wstrzymaniu, o wstrzymaniu programu Czyste Powietrze. To spowodowało właśnie upadek ogromnej ilości firm, a teraz zderzamy się ze ścianą, to znaczy obywatele zderzają się ze ścianą, tak jak właśnie pani Dagmara, otrzymując pismo z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska o tym, że ma po prostu pieniądze, których nigdy na oczy nie widziała, zwrócić. A teraz myślę, proszę o zabranie głosu właśnie beneficjentów tego programu, chociaż trudno nazwać w tej sytuacji beneficjentami, a tak de facto pokrzyw-, pokrzywdzonych pan, panią Dagmarę i pana Szymona.
Dzień dobry, witam serdecznie. Nazywam się Dagmara Świerc. Tak jak tutaj wspomniał, wspomniał pan poseł, wszystko się zgadza, pan poseł prawie wszystko już powiedział. Tą firmę, którą wybraliśmy na to, żeby nam robiła właśnie termomodernizację naszego domu, nie znaleźliśmy z przypadku. To nie było z ulicy, to nie było od sąsiada, to było sprawdzone na internecie. Ta firma działała bardzo dobrze, prosperowała. W naszej miejscowości były robione budynki, w miejscowościach niedaleko też były robione budynki, więc też zaufałam tej firmie, tak, i tym ludziom, którzy mieli to właśnie robić. Po jakimś czasie po prostu okazało się, znaleźliśmy na internecie, sprawdziliśmy wszystko, zaprosiłam tych państwa do domu, przyjechali, złożyliśmy wszystkie papiery, dokumenty, wnioski. W grudniu została podpisana umowa, na początku grudnia. dwudziestego czwartego grudnia ja już wpłaciłam swoją zaliczkę, właśnie te prawie sześć tysięcy złotych, które były, to była moja kwota, którą ja muszę po prostu dołożyć do tej kwoty, którą ja dostanę od państwa. Pomożesz trochę.
Może pan skorzystać z
Z drugiego będziemy na scenie.
O, dobrze, dziękuję. Dzień dobry, witam. dziewiątego stycznia pieniądze zostały przelane z funduszu do wykonawcy prac. Następnie ten wykonawca miał cztery miesiące na realizację projektu. Niestety w tym czasie nic nie zostało zrobione. Po licznych próbach kontaktu, które też były utrudnione. Na początku jeszcze wszystko wyglądało, że sytuacja jest nie zakończy się jak się zakończy, czyli po prostu firma ma opóźnienia w realizacji, jakieś mm, więcej pracy, tak byliśmy informowani. A następnie okazało się, że pod koniec trwania realizacji projektu, czyli do końca, do dziewiątego maja,
Czyli w sumie to dzień przed końcem realizacji, bo mieli na to sto dwadzieścia dni, pieniążki otrzymali szóstego stycznia na swoje konto. Do, do dziewiątego maja miało być to zrobione. Na to mieli, ta firma na to miała tylko sto dwadzieścia dni. Jeśli się nie wywiązali w tych stu dwudziestu dniach, po prostu musieli później płacić kary.
to znaczy musieli z, tak, czy zwracać zaliczki.
Zwracać zaliczki i ponosili konsekwencje, czyli kary.
Tak, tak. No, sytuacja wygląda tak, że firma przechodzi restrukturyzację, od firmy nie można odzyskać pieniędzy. W zasadzie kontaktowaliśmy się z adwokatem, byliśmy u adwokata, adwokat stwierdził, że to jest, dla nas będą to koszty zakładanie tej sprawy, a firma i tak prawdopodobnie nie spłaci tego wcześniej. Czyli należy czekać, jak będzie przebiegała restrukturyzacja i kondycja firmy, czy będzie mogła wypłacić te pieniądze. To firma, która działała na terenie całej Polski, miała wiele oddziałów, pokrzywdzonych ludzi, wydaje mi się, że jest w setkach, może w tysiącach.
Na dzień dzisiejszy.
Tak, tylko ten program dotyczy nie tylko tej jednej firmy, znaczy ta sytuacja, że ta firma zaczęła upadać i nie dotyczy tylko jej, tylko na skalę Polski tych firm jest mnóstwo. Jest, jest dużo podwykonawców, którzy, którzy pracowali dla tych firm i też zostali na lodzie. Te firmy tłumaczą się tak, nie mogą realizować projektu, ponieważ nie mają z czego realizować projektu, ponieważ pieniądze, które miały otrzymać, miały otrzymać płynnie od funduszu, zostały nagle w listopadzie te płynności przerwane. Następnie te pieniądze, są umowy, które okres ośmiu czy do dziesięciu miesięcy, tak słyszałem, czekają na sprawdzenie. Dlatego te firmy w pewnym momencie, może ze względu też na prowadzenie biznesów, straciły płynność, przestały, częściowo jeszcze realizują jakieś projekty, ale te transze od ludzi, beneficjentów, którzy, którzy dostali, tych pieniędzy nie ma po prostu. Nie można ich odzyskać. Umowa jest tak skonstruowana, że to beneficjent odpowiada za, za prace wykonane, czyli jeśli wykonawca zrobi coś źle, nieprawidłowo lub nie zrobi tego w ogóle, jak w tej sytuacji, odpowiada wykonawca.
Jak w tej sytuacji?
Co jeszcze możemy dodać? W tej sytuacji, tak jak mówiłem, są setki, tysiące ludzi, niektórzy są w sytuacji gorszej, ponieważ mają do zwrotu po pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy. Im ktoś miał mniejszy dochód, a jego budynek wymagał pełnej termomodernizacji, mógł dostać wyższe dofinansowanie. Czyli teraz jest sytuacja taka, że ludzie, którzy najbardziej potrzebują pomocy, dostali, dostali największe dofinansowania, mają największe zadłużenia do funduszu. Fundusz, tak tutaj było mówione,
Wysyła pismo,
Rozumie sytuację, znaczy rozumie sytuację, przepraszam bardzo, rozumie sytuację, natomiast nie jest w stanie nic zrobić, ponieważ jest umowa, ktoś musi oddać te pieniądze, oni potrzebują tych pieniędzy z powrotem. Jakby było tego mało, od momentu wysłania pieniędzy do wykonawcy są naliczane przez fundusz odsetki.
czyli od szóstego stycznia są naliczane już odsetki od tej kwoty trzydziestu pięciu tysięcy.
Tak, odsetki podatkowe. Tak, czyli tutaj mówimy o stracie wkładu własnego, to znaczy wkładu własnego, wartości V A T inwestycji, o
I oddanie pieniędzy, których nie widzieliśmy tak naprawdę na oczy,
nie wiadomo jakie będą koszty odsetek, to znaczy w momencie oddania tego do funduszu, powiedzmy oddania, są, będą wyliczone odsetki, które następnie należy od, tak, tak.
oddać.
I co tu jeszcze możemy powiedzieć? No tak jak mówiłem, setki, tysiące ludzi, dlatego ja tak samo w imieniu tych ludzi, gdzie ludzie łączą się na grupach społecznościowych, opisują swoją sytuację, niektórzy mają naprawdę ciężką sytuację, próbują coś z tym zrobić, chodzą do adwokatów, wydzwaniają do Funduszu Wojewódzkiego, Narodowego, do Ministerstwa Klimatu. Niestety na ten czas tak, nic, nic z tym się nie dzieje.
Nic w tej kwestii nie można zadziałać.
Oprócz tego, że mija jakiś tam czas, po prostu są dalej naliczane odsetki i sytuacja jest, no jest kiepska.
Dziękujemy.
Szanowni Państwo, jak, jak sami widzicie, mamy e, sytuację patową. Z jednej strony e, osoby, które przystępując do programu, tak jak pani Dagmara i jej brat, e, korzystają ze wsparcia, ten ich udział jest weryfikowany na etapie, czy przysługuje im dotacja, czy są takie potrzeby, w jakim zakresie. I tak jak Państwo słyszeliście, w przypadku pani Dagmary została zakwalifikowana do tego najwyższego poziomu dofinansowania, a jednocześnie firma, która zaliczkę na, te, na wykonanie tego zadania otrzymała, od wielu miesięcy nie ma rozliczanych wniosków o płatność przez środowiska. To państwo zalega tej firmie, przez co firma nie była w stanie zrealizować, wykładając swoje pieniądze, inwestycji w przypadku pani Dagmary, a Wojewódzki Fundusz jedyne, co może powiedzieć beneficjentowi, od kogoś te pieniądze muszę ściągnąć, w związku z tym proszę, żeby to pani je oddała. Chociaż pani ich na oczy nie widziała, chociaż pani nie ma wykonanej inwestycji, chociaż to nie pani fizycznie z nami tą umowę zawarła, ale ktoś te pieniądze musi oddać. Tak dzisiaj wygląda rzeczywistość, która niestety coraz bardziej przypomina rzeczywistość z pierwszych rządów Donalda Tuska i słynnych sytuacji z osobami, z przedsiębiorstwami, które budowały w Polsce drogi i potem upadały ze względu na zaległości ze strony państwa. Dzisiaj, jak Państwo widzicie, to nie jest odosobniony przypadek, kiedy firmy w Polsce, czekając czasem nawet rok na na realizację wniosku o płatność, finansują inwestycje z własnej kieszeni, zadłużając się, zaciągając kredyty, ale kiedyś ta płynność finansowa po prostu się kończy i zdarzają się coraz częściej takie sytuacje, z jakimi mamy do czynienia właśnie tutaj, że firma nie ma już z czego wyłożyć własnych pieniędzy, żeby wykonać zadanie, a osoby, które miały skorzystać z tego dofinansowania, z tego programu, są wzywane do zwrotu środków, których nigdy na oczy nie widzieli. My oczywiście będziemy zwoływać kolejne posiedzenie Komisji Ochrony Środowiska w tym temacie. Zachęcam również do kontaktu wszystkie osoby pokrzywdzone. Wiemy, że w skali kraju to już nie są dziesiątki, setki, to już są tysiące osób. Chcemy również, żeby ministerstwo zdało sobie sprawę z tego, że nie może zamykać oczu na sytuację, którą samo stworzyło. Samo stworzyło dzisiaj, wskazując, że nawet jeśli znalazło się jakaś część nieprawidłowości, to nie można wszystkich firm traktować w ten sam sposób, jakby wszyscy byli nieuczciwi i wszystkim nie wypłacać pieniędzy, albo wojewódzkie fundusze się nie wyrabiają, albo nie wyrabiają się celowo, to znaczy, że po prostu tych pieniędzy w zasobach Narodowego i wojewódzkich funduszy nie ma i robi się wszystko, żeby nie trzeba było ich wypłacać Polakom. To jest absolutny skandal i zachęcam wszystkich Państwa pokrzywdzonych do kontaktu z nami. Bardzo dziękuję.
Na koniec chciałbym bardzo serdecznie podziękować pan, pani Dagmarze, pani poseł Małgorzacie Golińskiej za zainteresowanie tematem. Pani poseł jako wiceminister <clears throat> środowiska, klimatu w rządzie Mateusza Morawieckiego zajęła się tym tematem, jest jej bliski i z pewnością tego tematu nie odpuścimy i dziękuję panu Szymonowi. Natomiast drodzy państwo, to jest tak jak powiedziała pani poseł, jak powiedzieli państwo, emanacja państwa Tuska. Ja myślę, że dwa tysiące jedenasty dwunasty rok i budowa autostrad, e, oczywiście dramat, tragedia tych przedsiębiorców, e, ta skala jednak była mniejsza niż ta indolencja, ta ignorancja, ta nieodpowiedzialność, e, jaka dzisiaj konsekwencje tej nieodpowiedzialności dotykają po prostu obywateli stojących tutaj pani Dagmary i pana, pana Szymona. A dlaczego? Dlatego, że tej koalicji przy, przyświeca jeden, jedna myśl, jedna, jedna idea, jeden sposób na prowadzenie polityki, czyli wszystko, co zrobiło Prawo i Sprawiedliwość, było złe. Jak było złe, to trzeba to natychmiast przerwać, uciąć. I właśnie było tak z programem Czyste, Czyste Powietrze, a odpowiedzialność za to dzisiaj niestety spada właśnie na obywateli tutaj stojących i na dziesiątki, setki, dziesiątki tysięcy Polaków w całym kraju. Będziemy ten temat Ten temat dzisiaj jakby nabiera medialnego początku i myślę, że będziemy wraz z panią poseł i innymi posłami ten temat monitorować, bo to jest po prostu jeden wielki skandal. Polacy, obywatele, beneficjenci, którzy mają naprawdę niewielkie dochody, w wyniku tego otrzymali maksymalne dofinansowanie, dzisiaj są podwójnie karani. Po pierwsze płacąc, wpłacając zaliczkę podatku V A T, a po drugie nakazem spłaty zaliczki, którą otrzymała firma, kiedy ani okno, ani drzwi, ani termomodernizacja nie zostały w ich domu wykonane.